Cześć, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj tak na szybko chciałbym Wam przedstawić nowość, jaka pokazała się ostatnio na rynku, o której jest bardzo głośno, czyli Dripper Tank Faraon, sygnowany podpisem Ripa Trippersa. Słuchajcie, parownik Dripper oczywiście przychodzi nam w takim fajnym, kolorowym pudełku. Na pudełeczku oczywiście sygnatura Ripa Trippersa, logo Faraona, logo Digiflavora, stretch kody i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Opis, co zawiera opakowanie, czyli cały kit. To co, przechodzimy do zawartości. Ta makulatura już nam niepotrzebna. W środku wygląda to w ten sposób po zdjęciu opakowania. O, może tutaj zrobimy sobie zbliżenie, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to widać. I teraz tak, ja mam swój egzemplarz w kolorze srebrnym, są jeszcze w kolorze czarnym. Co w zestawie? Oczywiście Faraon. Dodatkowo zapasowy, chodź tutaj. Zapasowy drip tip. Chociaż może nie to, że zapasowy, natomiast jest po prostu inny, tak? Ten, który jest zamontowany w parowniku, ma taką siatkę zapobiegającą pluciu parownika rozgrzanego likwidu w usta, natomiast drugi już jest z totalnym przelotem, czyli typowy borap. Co jeszcze w pudełeczku? No tutaj ta makulatura nam już niepotrzebna. Aha, dobra. Przejściówka adapter. Przejściówka adapter, posłuchajcie, pod dripper, przepraszam, drip tip typu 510, czyli standardowy. Śruby, uszczelki zapasowe, o-ringi i klucz do śrub. Co dalej? Posłuchajcie, sam Faraon nie jest lekki, tak? To jest fest kawał porządnej stali kwasoodpornej. Na dole pod dekiem parownika wszystkie oznaczenia. Mam nadzieję, że to będzie widać. Spróbujemy, zobaczymy. O, tak jak teraz. Mam nadzieję, że to widać wszystko dokładnie.
Co posłuchajcie dalej. Górny kap nie ściągamy tak jak w normalnych dripperach, czyli on jest na o-ringach. Natomiast odkręcamy go, jest na gwincie i dostajemy się do samego już tutaj parowniczka. No i od razu rzuca się w oczy, posłuchajcie, niesamowita konstrukcja. Parownik sam przedstawia się bardzo, bardzo ciekawie, muszę Wam powiedzieć. Zapowiada się, że będzie fest kawał, kurczę, maszyny dymotwórczej. Trzy potężne airhole umiejscowione w części centralnej. Dwa posty. Na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że dripper sam raczej dedykowany jest pod grzałki singlowe. Natomiast z tego co wiem, można tutaj naprawdę, naprawdę różne kombinacje robić sobie grzałeczek. Od singla przez duala, quada i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego tak? Ano dlatego, że sama konstrukcja postów do mocowania grzałek jest bardzo ciekawa. Zaraz Wam spróbuję pokazać. Posłuchajcie, zobaczcie, wykręca się post i ten post sobie idzie w górę. I tak samo z drugiej strony. O, ciach, ciarach, ciach, rach, ciarach. Ogólnie powiem Wam, że zwarta, masywna, fajna konstrukcja. Pod postami umiejscowiony jest, no powiedzmy sobie, że taki miniaturowy zbiorniczek na liquid, który ma dodatkowo jeszcze taką ruchomą przesłonę. Zobaczcie, tak to wygląda w pracy, o, ciach, ciarach. Można sobie tutaj stworzyć bufor pod spodem, pod postami, pod samą grzałką, który będzie dodatkowo jeszcze magazynował liquid. Jak to będzie działać? Słuchajcie, zaraz zobaczymy, tak? Ewentualnie jeszcze, co muszę Wam powiedzieć, że izolatory tutaj są potężne, także nie obawiałbym się raczej o jakieś tam przegrzanie tanka samego. W sumie dbałość o wykonania szczegółów jest fajna. Wszystko się świeci, jakby było, że tak powiem, prawie że polerowane. Pomimo tego, że parownik sam wykończony jest w takiej bardzo, bardzo, bardzo delikatnej satynie. Oczywiście od razu tutaj pokażę regulowane airflowy. O trzy otwory też potężne. Pierścień regulacyjny od airflowów chodzi, powiem Wam, bardzo przyzwoicie. Ma takie swoje charakterystyczne skoki położenia. Prawdopodobnie jest tam zamontowana jakaś kuleczka, która gdzieś blokuje poszczególne ułożenia tego pierścienia. Ogólnie sam parownik, muszę Wam powiedzieć, przedstawia się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładnie.
Konkretne wykonanie, konkretne tutaj materiały. Ja sobie na potrzeby, kurczę, że tak powiem, mojego faraona już tutaj wcześniej skręciłem brajda. Tak będzie to wyglądać. Proszę bardzo, mam nadzieję, że zobaczycie. Mam nadzieję, że się zoomowało. Braid wykonany, posłuchajcie, z drutów SS316L. No co, zabieramy się do roboty i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę Wam <laughs> powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak faraon będzie pracował. Na chwilę obecną to, co się słyszy w sieci, to, co się widzi w sieci, ogląda na filmach, na zdjęciach i tak dalej, i tak dalej, to ludzie są niesamowicie, posłuchajcie, niesamowicie pozytywnie nastawieni do tego parownika. Nie wiem, czy to robi magia po prostu samego Ripa Trippersa, czy ewentualnie po prostu rzeczywiście fizycznie ta konstrukcja jest naprawdę na tyle przemyślana i na tyle fajna, że działa rewelacyjnie. No sami zaraz zobaczymy, jak to będzie sobie działać. Ja tutaj sobie robię grzałeczkę singlową. Oporność przewiduję, że wyjdzie jakieś w granicach 1/10 ohma, plus minus, ale to zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie działać. Dobra. Wstępnie sobie grzałkę ustawimy. Zaraz parownik pójdzie, posłuchajcie, do myjki ultradźwiękowej. Ja tam wolę jednak, mimo że na pierwszy rzut, że tak powiem, nosa nie wali chińskim pośladem. Ale mimo wszystko mówię, ja wolę jak mam czysty, czysty parownik, umyty, prawie że wysterylizowany, wtedy jestem pewny, że jest wszystko ok, że to działa tak, jak powinno. A, dobra. Słuchajcie, te posty pod grzałki są przeogromne. Można naprawdę zrobić tutaj cudawianki. O, ustawimy sobie jeszcze wszystko ładnie. No dobra, sama grzałka wygląda w ten sposób. Zaraz jeszcze dotkniemy ją. A tutaj znajdziemy sobie gdzieś sztycę do cięcia. Mamy, dobra. No i co, ciach. O, poszło. Druga strona też, dobra. Te pozostałości nam niepotrzebne. Co, fajnie było, słuchajcie, zobaczyć, jaką to fizycznie rzeczywiście ma oporność.
A, wykorzystamy sobie tutaj nasze Maxo. No i co nam tutaj magiczne zwierciadełko pokaże? Posłuchajcie, oporność... <laughs> Ale trafiłem. Oporność 0,0, przepraszam, 0,1 01, czyli 101 tysięcznych, tak? Czyli 1/10 w sumie ohma. Dobra, to co? Parownik idzie do myjki i za moment wracamy. Bawełna, liquid i zobaczymy, jak to działa. Ok, słuchajcie, parownik jest już po kąpieli, w myjce ultradźwiękowej, oczywiście po płukaniu w wodzie. Ja go sobie jeszcze tylko wysuszę tak do końca. Zaraz ustawimy grzałki i zobaczymy, jak on działa. Muszę Wam powiedzieć, że kurczę, wiele sobie obiecuję po tym parowniku, bo opinie ma naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pozytywne. No widać w ręku, jak się to bierze, że to jest taki mały potworek. Co jeszcze tak na szybko do parametrów, to posłuchajcie, szerokość parownika 25 mm, sprawdzimy to jeszcze dokładnie. Dokładnie muszę Wam powiedzieć 25 i 2 mm. Wysokość parownika z kapem to będzie jakieś, posłuchajcie, w granicach 5 chyba i z drip tipem jakieś 5 cm, no niecałe. 4, 4,5, 4,54 dokładnie. Mamy wszystko skręcone, umyte. Jeszcze tylko sobie poprawimy ustawienie grzałki. Tak na szybko, o, wstępnie. Myślę, że będzie dobrze. No jako, że posłuchajcie, sam parownik to już jest taki mały potworek, to ja sobie stwierdziłem, że dlaczego mam nie zrobić grzałki takiej lekko potworkowatej. <laughs> No tak to wygląda w tej chwili Bright założony właśnie, tak jak wspominałem wcześniej, z SS-ki. No, słuchajcie, to tak jak widać, grzałeczka działa. Proszę bardzo. Pracuje bardzo fajnie, rozświetla się równo. Teraz jeszcze tylko bawełna. Zalewamy i testujemy. Kurczę, no nie mogę się doczekać. Powiem Wam, że strasznie, strasznie, strasznie jestem ciekaw, jak to będzie pracować sobie. Dobra. Słuchajcie. Oporność wyszła 0,1. Już po ustawieniu, po zalaniu płynem. 75 watów. Daje nam to napięcie 2,78 V.
No tak to działa, więc myślę, że działa całkiem fajnie. Zakręcamy górny kap. No i co? No i trzeba będzie zobaczyć, także smacznego. <laughs> Wow! <laughs> O kurczę. Słuchajcie, brak słów. Tak jak widać, Faraon działa rewelacyjnie. Raczej konstrukcja przeznaczona pod, wydaje mi się, troszeczkę agresywniejsze, większe grzałki. Smak, zapach, oddawanie tutaj z tego parownika, z tego setupu akurat jest rewelacyjne, jak dla mnie. No, muszę Wam powiedzieć, że parownik, sam dripper jako dripper jest genialny. Rzeczywiście wszystkim znany brodaty krzykacz, myślę, że zrobił dobrą robotę, bardzo dobrą nawet. Tak jak widać, to po prostu zapierdziela. I to zapierdziela ładnie. No jak dla mnie rewelacja. Tak jak widać, słuchajcie. Faraon, Dripper, naprawdę, naprawdę udana konstrukcja. Bardzo fajna rzecz. Mnie się cholernie podoba. Myślę, że jeśli zdecydujecie się na zakup tego parownika, nie będziecie zawiedzeni. Także jak coś, to naprawdę można sobie do kolekcji taki driperek z tak potężnymi airflowami, z potężną bazą, w której można naprawdę sporo, sporo, sporo rzeczy zrobić. Można sobie taki właśnie driperek zanabyć, mieć go w swojej kolekcji. Myślę, że po prostu warto. Także to tyle, słuchajcie, trzymajcie się do następnego filmu. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeśli tak, to tam na dole jest taka łapka, jak mi tu kolega niedawno powiedział, żeby o tym przypomnieć, to na dole jest taka właśnie łapka, like w górę <laughs> i do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się, hej.